Proszę Państwa, to jest Marsz w obronie wolnych mediów, w obronie telewizji Trwam. Również dzisiaj czcimy kolejną miesięcznicę tragedii smoleńskiej. Tych Państwa, którzy teraz mijamy na przystanku, pozdrawiamy serdecznie i zapraszamy do współudziału w tym marszu.
Z radia jest? Z radia Olsztyn nie. Bo Radio Olsztyn jak było z Brukseli, to nawet zakłócili celowo, żeby nie było słuchać.
Jest to protest w obronie nas wszystkich, w obronie naszych praw demokracji, do wolności słowa, tych praw, które niestety są gwałcone w Polsce.
A dzwoniłam swój człowiek, tak?
Wydawane są decyzje całkowicie nieuwzględniające ogromną część społeczeństwa. Tak nie może być. To nie jest już Solidarność, która wygrała wybory. Ci ludzie, którzy są przy władzy, nie mogą mienić się tym, że mają przeszłość solidarnościową. Bo Solidarność, ludzie Solidarności takich rzeczy by nie zrobili, nie zrobiliby tego, żeby wbrew opiniom dużej części społeczeństwa podejmować inne decyzje i dyskryminować.
Dzisiaj tutaj nie idą tylko mohery. Idą ludzie młodzi, idą ludzie pracujący, idą ludzie świadomi, uświadomieni, którzy słuchają mediów alternatywnych, a nie tylko mediów gotowych. Zachęcamy do słuchania telewizji Trwam. Trwam w obronie telewizji Trwam. Jeżeli telewizja Trwam wygra, wygramy my wszyscy, całe społeczeństwo. Przegra Polska, przegra wolność, wolność słowa. Wszystkie media po kolei.